Hej, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ja się nazywam Kontrowersyjny, a w tym filmie chciałem poruszyć fenomen Janusza Tracza i serialu Plebania, jaki od kilku miesięcy możemy zaobserwować w polskim internecie. Jak zwykle przekopałem troszeczkę internet, znalazłem sporo ciekawych artykułów. Na początek skorzystam tutaj z serwisu Na Temat, który odniósł się właśnie do, do, do fenomenu Janusza Tracza. Zapomnijcie o Francu Mauerze, teraz gangsterem numer jeden jest Janusz Tracz z Plebanii. Janusz, Janusz Tracz z Plebanii to najczarniejszy charakter w historii polskiej telewizji. Mimo że serial przestał być emitowany w dwa tysiące dwunastym roku, internauci nie chcą o nim zapomnieć. YouTube przepełniony jest fragmentami, w których Tracz udowadnia, że jest najgroźniejszym człowiekiem w Tulczynie. A kto wie, może i nawet i w Polsce. W końcu Tracz czytane od końca to czart. Skąd w ogóle wziął się ten efekt Janusza Tracza? Dlaczego akurat teraz jest masę tych filmików wrzucanych do sieci, masę tych memów, rośnie też popularność Facebooka właśnie Janusza Tracza. Serial jest emitowany w tym momencie w T V P regionalnej, czyli na przykład T V P Poznań, T V P Kraków, co, co też można widzieć po tych filmikach wrzucanych, że tam jest na przykład logo, tak jak tutaj T V P Poznań. E, oczywiście tak, większość tych filmików to są fragmenty, no nie, nie serialu Plebania, tylko, ty, tylko właśnie te wątki związane z Januszem Traczem i te sceny. E, dlaczego jest on lubianym gangsterem? E, jaką on jest w ogóle postacią? Janusz Tracz przede wszystkim nienawidzi Kościoła, jest do końca przepełniony złem, dręczy swoje ofiary, no nie ma nudy ogólnie. Wszystkie te filmy są wrzucane dla beki, natomiast y, oczywiście warto zwrócić uwagę i nie brakuje też takich komentarzy, że, że aktor y, Dariusz Kowalski, który gra tutaj postać Janusza Tracza, bardzo fajnie swoją rolę odegrał, no i y, jak na ten dosyć marny serial Plebania jest to zdecydowanie postać się jest, postać wyróżniająca się. Co tutaj można powiedzieć jeszcze? Bardzo ciekawy jest fakt, że, że prywatnie aktor Dariusz Kowalski jest zupełnym przeciwieństwem właśnie Janusza Tracza z Plebanii, jest osobą głęboko wierzącą. Pracuje na co dzień w łódzkim Teatrze Nowym, mówi, że jest wdzięczny papieżowi Benedyktowi oraz że głęboko wierzy.
Znalazłem, zobaczcie, nawet tutaj taki post na Twitterze, zdjęcie, w którym widzimy właśnie Dariusza Kowalskiego podczas Światowych Dni Młodzieży. No to jest hit na wykopie, słuchajcie, to, to foto. Tutaj wam pokażę te filmiki. Ile tego jest, tak? Trzy dni temu, siedem godzin temu, sześć dni te, sześć godzin temu, tydzień temu. Praktycznie co kilka godzin dostajemy nowe filmiki na YouTubie związane właśnie z wątkiem Janusza Tracza w plebanii. No jest tego masa, masa, masa. Ogromną popularność to w tym momencie zyskuje. No i spójrzcie na wyświetlenia. sto trzynaście tysięcy wyświetleń, dwadzieścia trzy tysiące. Wejdźmy jeszcze na profil Janusza Tracza, oczywiście fikcyjny, na, na portalu Facebook, tak? Ponad dwadzieścia tysięcy osób go polubiło. Tutaj też nie brakuje różnych parodii, różnych filmików, jest tego sporo. Internet pokochał Janusza Tracza. Tutaj jest odniesienie do tego, że jest masę memów. Janusz Tracz to czarny charakter grany przez Dariusza Kowalskiego w serialu Plebania. Choć sam serial nie jest już produkowany od kilku lat, to w, w sieci słuch o nim nie ginie. I tu jest bardzo ciekawa kwestia. Internauci chcą nawet, aby T V P przygotowała nowy serial. A są takie plany, bo właśnie Telewizja Polska po tych ostatnich dużych zmianach chce zakończyć emisję seriali takich jak Klan, M jak Miłość i, i jakieś nowe formaty tutaj nam, nam udostępnić. I, i właśnie zobaczcie, Wykop, Efekt, serial z Dariuszem Kowalskim w roli głównej. Podobno T V P szuka pomysłów na nowe seriale. Dajmy znać w mediach T V P, jak bardzo popularny jest motyw serialu z Dariuszem, z Januszem Traczem. Internauci zbierają y, podpisy pod petycję, aby właśnie jednym z głównych bohaterów y, w nowym serialu T V P, jeśli takowy powstanie, był właśnie aktor Dariusz Kowalski. Także sporo się wokół niego w ostatnich dniach dzieje. Jeszcze tutaj mam taką ciekawostkę na koniec, którą znalazłem. Dlaczego serial Plebania zakończył so-, swoją emisję, tak? Tym bardziej, że, że ten serial był ponad dziesięć, ponad dziesięć lat, tak? Ponad dziesięć lat emitowany przez Telewizję Polską. To jest dosyć ciekawe. Nie wiem, na ile to jest wiarygodne, bo to jest komentarz jednego z użytkowników Wykopu. Data zakończenia emisji jest zbieżna z przejęciem Besta Film, a dokładniej jej spółki matki Stawka przez T V N. Stawka zdobyła koncesję naziemną i w styczniu dwa tysiące dwunastego roku rozpoczęli emisję T T V. No i to by się, słuchajcie, zgadzało, bo, bo serial Plebania zniknął pod koniec dwa tysiące jedenastego roku, a właśnie w dwa tysiące dwunastym roku ruszyła ta telewizja T T V, która należy do T V N-u, także Wydaje mi się, że ten komentarz jest wiarygodny i no jest to odpowiedź dlatego, dlaczego ten serial zniknął, tak? Bo mi się wydaje, że też nie chodziło o, o jakąś dramatycznie spadającą oglądalność serialu Plebania. Bo przecież takie seriale jak Klan czy, czy M jak Miłość też notorycznie notują spadki oglądalności, a mimo to wciąż są w ramówce tej telewizji publicznej i nie znikają, także tutaj wydaje mi się, że to jest celne spostrzeżenie i po prostu ta, spół-, ta firma, która produkowała serial Plebania, zmieniła właściciela, teraz jest nim T V N i dlatego zakończyła współpracę z T V P. To tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Piszcie oczywiście w komentarzach, co sądzicie na ten temat yy, związany z, po-, z ogromną popularnością w tym momencie Janusza Tracza, postaci Janusza Tracza w internecie, ogromnej liczby memów i filmików na YouTubie. Co sądzicie o grze aktorskiej Dariusza Kowalskiego i czy chcielibyście, aby powstał nowy serial w telewizji publicznej, w której jedną z głównych ról miałby właśnie odgrywać ten aktor? Na koniec tradycyjnie za-, zachęcam Was do subs-, do subskrypcji mojego kanału, gdzie znajdziecie więcej ciekawych informacji związanych z tym, co dzieje się w sieci. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.